Po hymnie. Szanowni Państwo, w imieniu władz samorządowych miasta Zielonka oraz miasta Marki, organizatorów dzisiejszych uroczystości, serdecznie witam Państwa i dziękuję, że przyjęliście zaproszenie, aby wspólnie oddać hołd zamordowanym mieszkańcom, których jedyną winą było to, że w tych nieludzkich czasach znaleźli się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Serdecznie witam honorowego obywatela miasta Marki, majora Jerzego Zyberta, księdza Kazimierza Sztajerwalda, proboszcza parafii świętego Izydora w Markach wraz z księdzem Waldemarem, Witam rodziny ofiar, przedstawicieli samorządu zielonkowskiego na czele z burmistrzem Kamilem Iwandowskim i przewodniczącą Rady Miasta Gabrielą Wiśniewską, samorządowców miasta Marki na czele z przewodniczącą Rady Miasta Agnieszką Lużyńską, poczty sztandarowe, wartę honorową, przedstawicieli organizacji społecznych i szkół oraz mieszkańców Marek i Zielonki. Szanowni Państwo, 30 lipca to co roku dla nas, mieszkańców Marek, Zielonki, Strugi, Zieleńca i Pustelnika, smutny dzień zadumy. Nasze serca przeszywa ból i smutek. Staramy się zrozumieć, jak mogło dojść do tak straszliwej zbrodni. Próbujemy uzmysłowić sobie, jak wyglądały losy ludności cywilnej, żyjącej w ciągłym terrorze. Jak krucha była wówczas wartość życia dla niemieckiego okupanta, który dokonywał bestialskich czynów praktycznie. Niemcy pozbawieni już byli żadnych skrupułów. Egzekucje na ludności cywilnej były na porządku dziennym. Odbywały się bez sądów, bez wyroków. Jedyną winą mordowanych był fakt, że byli oni Polakami. Byli wierni wartościom takim jak Bóg, honor i ojczyzna. I nie mieli zamiaru współpracować z niemieckim okupantem. W lesie nad Kruczkiem doszło do jednej z największych egzekucji na ludności cywilnej w całym regionie. Niestety nigdy nie udało nam się ostatecznie ustalić liczby oraz tożsamości zamordowanych tutaj osób. Zbrodnia ta ma tym boleśniejszy wymiar, że dokonana została w momencie, gdy rozgorzał już płomień nadziei, że niemiecka niewola po 5 latach ciągłego strachu wierzono, że już niedługo Armia Krajowa, wspierana przez nadchodzącą Armię Czerwoną, oswobodzi Marki i zajmie stolicę. Czuć już było powiew swobody, bo do tutejszej ludności różnymi kanałami docierały informacje z frontu, który właśnie zbliżał się do Strugi. Niestety ofiary, którym oddajemy dziś hołd, nie doczekały wolności, która wówczas wydawała się być na wyciągnięcie ręki. Jednak nikt wtedy nie przypuszczał, że niemiecki terror szybko zmieni się w czerwony terror. Armia Czerwona przyniosła nam kolejne zniewolenie, a nasza ojczyzna brutalnie doświadczyła dwóch totalitaryzmów i wciąż żywa jest w nas pamięć o tych okrucieństwach. Właśnie z tego powodu tak ochoczo otworzyliśmy nasze serca i domostwa, gdy za naszą wschodnią granicą dzieją się podobne sceny jak ta na Kruczku 78 lat temu.
Stojąc w tym miejscu, mamy przed oczami sceny z Buczy czy Irpienia z Kijowa, gdzie mechanizm okupanta był bardzo podobny. Przez lata, mając przed oczami zgliszcza i egzekucje utrwalone w pamięci naszych przodków, powtarzaliśmy: nigdy więcej wojny. Ale nie wszyscy nas słyszeli, a ci, którzy słyszeli, nie do końca nas rozumieli. Kultywowaliśmy pamięć o naszych bohaterach i wszystkich ofiarach, nawet gdy za czasów PRL-u groziła za to kara śmierci, nie mogąc sobie uzmysłowić, do jak wielkiego okrucieństwa zdolny jest człowiek. Dziś już wiemy, że Europa niewiele się nauczyła przez ostatnie 80 lat, a kolejne zbrodnie ludobójstwa, jak te na naszej ziemi, mogą pozostać nierozliczone. Naszym zobowiązaniem wobec osób tu poległych na Kruczku w 1944 roku i w czasie II wojny światowej niech będzie uzmysławianie naszemu społeczeństwu, Europie i całemu światu, jak wiele okrucieństwa niesie za sobą wojna i jak wiele jeszcze jest do zrobienia, by zbrodnia ludobójstwa już więcej nie miała miejsca, by człowiek nie mordował drugiego człowieka tylko ze względu na narodowość czy wyznanie. Jak co roku jest z nami pani Wanda, świadek tych tragicznych wydarzeń. Pani Wando, jeśli czuje się pani na siłach, uprzejmie prosimy o zabranie głosu.
Mowę powitalną zakończył wiceburmistrz miasta Marki, pan Paweł Pniewski. Teraz do mikrofonu podchodzi naoczny świadek tamtych wydarzeń, pani Wanda Kostrzewa. Wsłuchajmy się w relację pani Wandy opisującą te tragiczne wydarzenia, które miały miejsce tutaj na Kruczku dokładnie 78 lat temu.
To znaczy, to od pierwszego dnia to wszystko stało.
Ja tutaj mówię nie pierwszy raz, przychodzę co rok, przychodziliśmy dawniej, ale może nikt nie wiedział, jak to wszystko wyglądało. I tak nie tak jak teraz, w tej chwili, bo to było inaczej zupełnie. Jak przyszliśmy tutaj niedziela, zabrali, wszystkim pozbierali po domach, po mieszkaniach, chodzili na podwórka, kogo spotkali. Nawet taki chłopiec, sąsiad mój, wyszedł zobaczyć, co to za płacz, co za krzyk. To właśnie też go zabrali, bo wtedy była czołga niemiecka, czy jakiś inny rosyjski podjazd jakiś. I tam zaczęli strzelać do niemieckich samochodów, które jechali z prowiantem na front. Jak daleko to było, nie wiem, czy w Słupnie, czy w Radzyminie, czy dalej. Ale rozbijali wszystkie samochody, jakie na drodze się na szosy spotkały. A ludzie, jak rozbite samochody, Niemcy pozabijane, czy pouciekali, też nie wiem.
Zaczęli rabować, a przeważnie o papierosy chodziło, o żywność, o wódkę też chodziło, panowie wszystko też różne rzeczy zabierali. A jakieś na pewno to było tak, że na górze obserwator tam w lesie, taka górka wysoka i obserwator stał. Musieli tam być Niemcy, bo dlatego, że z tamtej strony przyszło ich nie wiadomo ile. Jednego faceta spotkali przy tym, jak szabrował, a przeważnie zabierał papierosy. Cały obładowany papierosami, zobaczył, że idą Niemcy, zaczął uciekać i uciekł właśnie w stronę nasz, tam gdzie my mieszkamy. I zaczął, mówił do wszystkich, bo siedzieliśmy na podwórku wszyscy. Zaczął mówić, żeby się schować, bo widział Niemców. Ale ile widział pan tych Niemców? Nie wiem, może 30, może 40, może 100. Nie wiem, ile ich było, ale dużo. On zdążył te słowa wypowiedzieć i od razu właśnie otoczyli nasz ten ogródek, gdzie byliśmy, a my byliśmy kilka, jakieś 300 metrów od szosy głównej, od Warszawskiej. I tam właśnie wszystkie Niemcy zaczęli zabierać mężczyzn osobno, matki z dziećmi osobno. I zaprowadzili wszystkich pod dom Kielaka, bo tam był cały zbiór. Właśnie tam zaczęli stamtąd, od tamtąd zaczęli, bo my byliśmy dalej. Jakieś 500 metrów mieliśmy. Także nie wiedzieliśmy, co się stało nawet. I tam właśnie pod tym domem Kielaka już stali wszyscy mężczyźni, którzy byli zabrani. Ręce do góry, kobiety z boku z dziećmi. I tych dołączyli do nas, do nich. Zrobił się straszny krzyk. Niemiec jeden, nie wiem czy jeden, czy dwóch, z maszynowym karabinem stali na szosy. Ustawiony. Siostra moja wyleciała do walizki, chciała lecieć po pomoc, bo tam wiedziała, że są partyzanci dopiero w domu. Poszliśmy zobaczyć, ona już leżała. I Niemcy wszyscy, którzy stali pod domem Kielaka z tymi mężczyznami wszystkimi zabranymi, zaczęli do nich krzyczeć, żeby się ustawili, ręce do góry. A u nas się zrobił straszny krzyk. Wszystkie kobiety, dzieci zaczęły strasznie krzyczeć. To on wykręcił ten karabin maszynowy w stronę tych ludzi, gdzie krzyczą. My tam też byliśmy, właśnie to było koło nas blisko. A ktoś, nie wiem kto to w ogóle był, w każdym razie jakiś z ukrycia męski głos krzyknął: padnij, bo was zastrzelą, bo wykręcił maszynowy karabin prosto na was. No moment to był sekunda była, jak żeśmy wszyscy upadli na ziemię, to nad nami tylko gwizdały kule. Poleżeli tak kilka sekund, ale to nie było możliwe, bo koło Kielaka zaczęli znowu się koło tego domu, gdzie ich zgromadzili. Zaczęli znowu krzyczeć, a Niemcy ich prędko w kuca już zaczęli wszystkich do gromady i zaczęli ich pędzić szosą, pręciutko.
I doszli do ulicy Małej, tam już leżała moja siostra zabita i dwóch Niemców doszło zobaczyć, kto to jest, a dwóch czekało na szosy. I tych dwóch Niemców właśnie już nie zdążyli dojść i te dwóch, czterech, co tam stali, też nie, bo prędko przelecieli przez szosę, chociaż wołali ich prędko, żeby doszli do grupy, ale nie zdążyli, bo od Balickich wyszła grupa partyzantów i zaczęli strzelać. Z tym, że Niemcy się zmądrzyli w ten sposób, że ludzi ustawili z tej strony od strzałów, a sami stanęli z drugiej strony. Także my myśleliśmy wszyscy, że oni już ich ustawiają tam na tej górze, na tej burcie, że ich wszystkich tam zastrzelą, ale tak nie było. Tylko właśnie ustawili panów wszystkich, których zabrali, a sami za nimi stanęli. Także partyzantom było bardzo źle. Nie mogli strzelać, bo by strzelali wszystkich ludzi, a Niemcom było wygodniej. Ale tych czterech Niemców już nie doszło, bo ich już zabili, zabrali. Dwóch zostało zaraz zabitych. Dwóch zabrali gdzieś tam za tartak, pod tartakiem na Czarnej Strudze, gdzieś tam, nie wiem co tam było, ale w każdym razie gdzieś tam. A dwóch tych resztę tam właśnie zostało zabitych zaraz prawie na miejscu przez tych partyzantów. I resztę wszystko doszło do Zielonki, tutaj. I jak zastrzelili ich tutaj wszystkich razem, bo to nie było inaczej, tylko tak. Bo ktoś mówi, że może ich poprzywozili. Nie poprzywozili ich, to była, bo tak, dlatego, że nie było inaczej. Tylko było tak, żeby najpierw tu na burcie była burta taka, to jest teren zniszczony. Woda była tu dalej, nie tak. Płaska woda, żółty piasek. Wszyscy leżeli głowami do tej wody, na tym piasku żółtym. Moja mama kazała mnie szukać tatusia po głowach. Idź zobacz, zobacz, może ojca poznasz po głowie, jak żeśmy przyszli. A ja zobaczę po butach. Ani ona po głowie, ani ja po głowie, ani ona po butach nie poznała. Bo głowy były roztrzaskane, zakrwawione. A ja jak stanęłam nogą koło tych głów, to ulgła mi noga, bo to woda była, a blisko było tej wody. Te głowy leżały, trupy leżały poukładane blisko. Także to nie było możliwe, żeby to zobaczyć, żeby poznać. Później mamusia szukała i sama nie mogła znaleźć. Już później, zaraz po tej niedzieli, jak żeśmy za tydzień przyszli. Jak krzyk był tutaj taki, bo przyszło nas bardzo dużo, kobiety, matki z dziećmi, siostry, wszyscy, nawet obcy ludzie do nas dołączali, jak słyszeli, bo żeśmy szli przez spacerek, przez Zieleniec, nie wiem jak to się nazywała ta miejscowość. W każdym razie, że do nas dołączali ludzie, bo słyszeli ten płacz i krzyk. Jak przyszli, zobaczyli te stos trupów. W tym były jeszcze tu na boku, tak leżały dwie kobiety i dwie kozy, które pasły kozy, żeby świadków nie było. Zastrzelone kobiety i te kozy, które niczego też niewinne były te kobiety. Zastrzelone zostały. I jak my żeśmy tu wszyscy, płacz był taki okropny, zaczęły krzyczeć dzieci, płakać bardzo, matki zaczęły płakać, bo nie ma co dziwoty, matki, siostry.
To ktoś tu przyleciał z tego osiedla i zaczął krzyczeć: uspokójcie się, bo jak się nie uspokoicie, to z tego domu żywego już też nie wyjdziecie. Wszystko na sekundę ucichło. Ale dzieci zaczęły płakać, bały się, każdy się bał do domu. Zaczęły krzyczeć, płakać, po trochu zaczęły wychodzić. Ja mojej mamy nie mogłam pociągnąć do domu. Prosiłam ją, a wiem, że chora była bardzo. Ja nie mogłam jej zostawić, zresztą nie mogłam ją zostawić w ogóle. Żeśmy wszyscy wrócili do domu i później po niedzieli zaraz, bo to po tydzień było, jak ich zabrali, zastrzelili, to po tygodniu żeśmy tu wszyscy właśnie byli. Był taki pan Zielonki, który szukał swoich rodziców. Tutaj też, był tylko co przed nami. I też właśnie, ale nie było ich tutaj, nie znalazł ich tu, znalazł ich tam na Zielonce, na placu. Tam zastrzeleni byli obydwoje. Ale przychodził za każdy raz, kiedy my tu przychodziliśmy, to i on przychodził. Rozmawiałam z tym panem, on dużo więcej wiedział. On pierwszy tu był, zresztą on tu na tych siwkach znał ludzi trochę. Może ktoś był tam jeszcze, ktoś dokładnie wiedział, jak to było. Może by coś więcej powiedział. A z tych wszystkich ludzi, co z tych rodzin wszystkich tych zabitych, zamordowanych, to tylko ja najstarsza zostałam jedyna, która widocznie muszę opowiadać dalej, jak to było. No wszystko.
Mowę zakończyła pani Wanda Kostrzewa, ostatni żyjący świadek tamtych wydarzeń sprzed 78 lat.
Bardzo dziękujemy pani Wandzie Kostrzewie, która opowiedziała nam, jak funkcjonowały tryby niemieckiego terroru w czasie okupacji. Aż żal ściska nam serce, trudno sobie wyobrazić, co czuły rodziny, które dotarły na miejsce tej straszliwej zbrodni. Szanowni Państwo, złożymy teraz wieńce, by uczcić ofiary tego bestialskiego mordu. Bardzo proszę o ustawienie się w alejce przed pomnikiem.
Wieniec składają przedstawiciele Szkoły Podstawowej nr 2 w Markach. Na żywo. Wieniec składa Michał Nieznański, mieszkaniec Marek. Wieniec od Stowarzyszenia Marki Pustelnik Struga składają przedstawiciele tego stowarzyszenia na czele z Bogusławą Sieroszewską. Wieniec składają mareccy rekonstruktorzy. Wieniec składa Łukasz Krzemiński, rodzina pomordowanych na Kruczku. Wieniec składa pani Wanda Kostrzewa, ostatni naoczny świadek i córka jednego z rozstrzelanych na Kruczku. Pani Wanda wraz z córką.
Wieniec składają przedstawiciele samorządu Zielonki i Marek.
Bardzo proszę księdza proboszcza o zabranie głosu i poprowadzenie wspólnej modlitwy.
Modlitwę za zmarłych poprowadzi ksiądz Kazimierz Sztajerwald.
Bardzo cieszę się, że jest takie miejsce, które możemy mimo różnych charakterów, różnych może opcji politycznych spotykać się i oddać cześć tym, którzy zginęli, którzy utracili życie w tak bestialski sposób. Kiedy wnuczki odwiedzają babcię, czy dzieci starszych rodziców, to nieraz mówią: mama, już to mówiła 10 razy, babciu, słyszeliśmy to już tyle razy. Tak sobie pomyślałem, że to nie jest przypadek, że ci starsi ludzie powtarzają wiele razy pewne historie. Po co? Żeby nam się utrwaliło. Repetitorium mater studiorum. Prawda? No, powtórka jest matką nauczania. I wiele rzeczy, których ja nieraz słyszę w rodzinie, no, ale tego nie mówiła mamusia jeszcze. Tak? Jakieś nowe rzeczy jeszcze się odkrywa, prawda? Także są pewne rzeczy, które warto wracać do nich, odnawiać, dzielić się z dziećmi, z młodzieżą, z wnukami. Są takie piękne miejsca, trzeba o nich pamiętać bo to jest nasza historia, nasze korzenie, prawda? To są nasi bracia, siostry. I to jest tak bardzo ważne, że To miejsce, w którym czujemy, że jesteśmy u siebie. No, to myślę, że trzeba kultywować takie miejsca i te wydarzenia. Tutaj jest sztandar, na którym są słowa Bóg, honor, ojczyzna. Że jeśli ten Bóg nie będzie tam na pierwszym miejscu, to wszystko na nic się nie zda. Ci, którzy tu umierali, to ludzie wierzący, prawda? Rzymskokatolicy. Inaczej nawet takie wydarzenia człowiek przeżywa, kiedy ma tą świadomość, że do Boga należymy. W życiu śmierci święty Paweł mówi, należymy do Pana. I to życie też, które tutaj oddajemy, które kończy się, dla niektórych krótkie to życie, też w Bożych rękach jest. I świadomie tutaj gromadzimy się też tutaj jako ludzie wierzący. Tak? I wiemy, że ta nasza modlitwa nie jest bez znaczenia. Że Bóg chce, żebyśmy tutaj też gromadząc się modlili się i za nich, za tych, którzy tutaj zginęli, wierząc, że są w dobrych rękach, w rękach miłosiernego Boga, <clears throat> ale także za nas żyjących, za naszą ojczyznę, żeby nie było czegoś najgorszego, czyli bratobójstwa, bratobójczej jakiejś wojny, prawda? Nienawiści, która niszczy jedność, pokój. I też te miejsca mają nam przypominać o tym, że ważniejsza jest jedność, ważniejsza jest miłość niż te nasze racje. Dlatego teraz w tej modlitwie polećmy Panu Bogu naszą ojczyznę, polećmy sprawę pokoju w naszej ojczyźnie, na świecie. Polećmy także tych zmarłych, tych, którzy zginęli tutaj, w tym miejscu, w tych czasach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Wspomożenie wiernych,
módl się za nami. módl się za nami.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać.
Nasza uroczystość dobiegła końca. Serdecznie dziękujemy Państwu za przybycie i wspólne uczczenie ofiar bestialskiego mordu. Szczególne podziękowania kierujemy do środowiska kibiców Legii Warszawa z Marek i Zielonki, którzy po raz kolejny z własnej inicjatywy zadbali o odpowiednią estetykę wokół tejże mogiły i uporządkowali teren. Za chwilę przejedziemy na ulicę Główną, gdzie złożymy wspólny wieniec i uczcimy ofiary kolejnego mordu, który odbył się zaledwie 3 dni później. Na Zieleńcu zostało zamordowanych 11 osób. Serdecznie zapraszamy Państwa również do udziału w tej uroczystości. Dziękujemy bardzo.
Zakończyły się uroczystości 78. rocznicy zbrodni na Kruczku. Relację na żywo prowadził dla Państwa Tomasz Paciorek.